Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobiłem sobie test rakiet Thunder od Pyromaxa. W opakowaniu mamy 12 rakiet. Za te 12 rakiet musimy zapłacić od 20 do 25 zł. W całym opakowaniu na 12 rakiet mamy 61,2 grama neku. Na rakietę 5,1 grama. No i jak sama nazwa mówi, są to rakiety hukowe. Efekt huk z tytanowym błyskiem. No i co? Zapraszam do oglądania. Rakietki prezentują się naprawdę fajnie, wyglądają jak takie petardki na kiju. No, także co? Leci pierwsza sztuka. Odpalamy. No, naprawdę fajnie. Fajnie poleciała. Tytan był naprawdę fajny. I huk też był spoko. Jak może było słychać, było... Bo tutaj też mam single shot, jak widzicie. Nie wiem, czy już był odcinek z nimi, czy nie. No, fajne echo poszło. I co? Teraz weźmiemy drugą. Odpalimy na ziemi. W śniegu. Może tutaj. Albo chodźcie gdzieś dalej. Dobra, znajdę fajne miejsce i się widzimy. Jednak jest za mało śniegu, ale mam tutaj taką kretóweczkę. O kurczę, troszkę zamarznięta. No dobra, ale wbiję ją. O. I odpalamy. Zobaczymy, co zrobi z taką kretóweczką. No. Huk taki basowy. Nie ma kretóweczki. Także rakietka naprawdę mocna. No ma pewnie też z 2 gramy. No i te 2 gramy robi robotę. Także są rakietki, ocencie sami. Według mnie są bardzo fajne. Jak za taką cenę. Jeszcze można gdzieś wyrwać na przecenie jakieś. Nawet myślę, że za 15 ziko. Tytan fajny huk. Dosyć mocny. No. Także co, jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie suba i łapkę w górę.
I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć. Jeszcze bym zapomniał powiedzieć, że rakietki dostałem od Mordo Ty Moja. Także na koniec jeszcze dziękuję, Mordo Ty Moja. No. I jeszcze raz dzięki za oglądanie. Cześć.